No, witam serdecznie, pora na kolejny filmik i dzisiaj będzie coś, o co mnie prosiliście i czekaliście, żebym nagrał, mianowicie jak sobie załatwić własny prywatny serwer w Dokkanie. Co to jest w ogóle prywatny serwer? Jest to w skrócie takie konto, gdzie mamy wszystkie postacie na Rainbow. S A dziesięć, S A dwadzieścia, wymaksowane w Hidden Potential, linki, no wszystko, wszystko. E, I to konto głównie jest z-, dla dwóch rzeczy. Do testowania nowych kart albo teamów, kombinacji, no i umówmy się, do zabawy. Ponieważ skoro mamy wszystko, to możemy się pobawić. E, I to jest fajna taka sprawa z tym, to są takie dwie fajne rzeczy tutaj są, że możemy sobie na przykładzie takiego Gogety, S T R, L R, używać jego wersji przed transformacją i po transformacji. Od razu możemy sobie dać transform-, jeśli karty się transformują, to każdą ich transformację mamy osobno, jako osobną kartę. I to jest ciekawe. Jak widzicie, mamy na przykład tego L R Vegito tutaj, e, jako osobna karta. Od razu jak go dajemy do teamu, to jest od razu po przemianie. Tak samo może być na przykład z tym Rose'em, który ma Rage'a i też od razu jest w teamie po przemianie, runda pierwsza. Tak, to jest spoko, opcja ciekawa, można się bawić. Em, I druga rzecz, tutaj wszystkie nowości, jak jest data download, najpierw lądują tutaj, na ten właśnie serwer i dopiero tak dzień albo dwa dni później lądują na oficjalnych serwerach. Więc jeśli coś jest nowego, to wbijamy sobie tutaj, testujemy nowe rzeczy, czy to kartę, czy jakąś mechanikę, czy event i wtedy wiemy, czy na przykład w przypadku karty, e, na naszym głównym koncie warto wydać D S-y. Spoko sprawa, nie? Także nie bójcie się, to jest wszystko darmowe, legalne, konta wam nie zbanują w Dokkanie, bo ten, y, ten cały prywatny serwer jest w żaden sposób połączony z waszym głównym kontem, także nie ma co się martwić. Dobra, to jak sobie to może załatwić? Zacznijmy od tego. E, a więc tak, przechodzimy sobie, oj, coś mi się tutaj zrąbało, przechodzimy sobie na internet i musicie mieć Discorda, e, i musicie sobie wejść na Trident, tak zwany kanał Discordowy. E, I dostanie, dostaniecie do niego link oczywiście w opisie. I teraz czemu w ogóle to robię? Czemu zamiast na przykład dać linki w opisie potrzebne, to was na Discorda jeszcze zsyłam? Ano dlatego, że po prostu ziomek, który to wszystko stworzył, czyli Hydros, napracował się i daje nam to wszystko za darmo, więc chciałem po prostu uszanować jego pracę, jego czas i odesłać was do samego źródła, zamiast po prostu brać linki i wam gdzieś wrzucić w opisie. No, trzeba ziomka po prostu jakoś uszanować, że zrobił to jakby nie patrzeć dla naszej społeczności dokanowej. Dlatego jak już wejdziecie sobie przez link, e, do tego Discorda, to wchodzicie sobie w English Tutorial i jeśli macie Androida albo emulator, tak jak ja, to używacie sobie instrukcji z Trident Mobile, ale jeśli macie iOS-a, to Trident P C. Ale że ja mam akurat tego, e, emulator z Androidem, no to będę używał w czasie tej instrukcji i myślę, że większość też będzie z tego korzystać. E, dobra, a więc tak.
Czego potrzebujemy? Potrzebujemy telefonu z Androidem albo emulatorem z Androidem, emulatora z Androidem, co oczywiście pewnie większość z nas ma. E, w nawiasie, żebyśmy w przypadku emulatorów nie używali BlueStacksa, a za to Noxa albo Memu. To jest bullshit. Ja mam BlueStacksa, korzystam z niego i jeszcze nic mi się nie stało, także wszystko działa, więc no. E, dalej. Potrzebujemy Unidokkana oraz Unidokkan Patchera. I te dwie rzeczy znajdziemy sobie tutaj, w tym linku, Partner Servers. E, zjeżdżamy sobie na górę czy na dół? Na górę. I jeśli chcemy być na globalu, to klikamy sobie drugi link, to jest Unidokkan, a tutaj ściągamy sobie Patchera. Jeśli natomiast chcemy grać na J P, to bierzemy sobie pierwszy link i trzeci link. Te dwie to są tylko po prostu wersje gry, a to jest Patcher. Patchera potrzebujemy tak czy siak. Także z racji, że ja byłem J P-kiem, no to sobie wziąłem pierwszy i trzeci link. Dobra. Kiedy to już mamy, to sobie wracamy tutaj i musimy sobie ściągnąć jeszcze Tridenta, który jest tutaj. Klikamy sobie w ten link, czyli w ogłoszenia. I tu jest najnowsza wersja trzy zero pięć, musicie sobie po prostu szukać, która wersja jest najnowsza. Klikacie tutaj i sobie wszystko ładnie ściągacie. Teraz, kiedy już to wszystko mamy, to wracamy sobie tutaj i trzeba po prostu to wszystko, a nie, tutaj jeszcze, trzeba to wszystko zainstalować. Tak więc najpierw e, otwieramy i instalujemy sobie Unidokkan Patchera oraz Unidokkan grę, globalną albo japońską. Teraz wrócimy sobie na chwilę do naszego, e, do naszego tutaj e, emulatora. I tak, to jest Unidokkan Patcher, a to jest nasza gra. I wchodzimy sobie w grę, przechodzimy cały tutorial, aż do momentu, kiedy wyskoczy nam menu główne. Wiecie, z tymi kartami i tak dalej, i tak dalej. No to, co widzicie po uruchomieniu normalnej gry. Wtedy możecie sobie tę grę zamknąć i wchodzicie sobie teraz w Unidokkan Patchera. Już wam tutaj pokazuję wszystko, jak to wygląda. E, I tak, odpalacie sobie to i teraz klikacie, e, poczekajcie, jak to wygląda. E, tak, dobra. Teraz klikacie sobie tutaj, ten, ten, ten plusik i szukacie sobie Trident Mobile. Bierzecie to, odpalacie, klikacie i jak już to klikniecie, to wtedy możecie, jeśli dobrze mówię, tylko sobie sprawdzę. Eee, tak. I potem możecie już, już wracam do tego. Eee, ups, i wtedy możecie sobie kliknąć na ten przycisk. Czemu mi nie pokazuje tego? A, nie pokazuje mi tak, no tak. Klikacie sobie przycisk tutaj, add patch. Jak już dacie sobie Trident Mobile, zaznaczacie tutaj i klikacie sobie tutaj, start. I wam się odpali gierka i to w sumie tyle. Tak to wygląda. Taki trochę chaotyczny poradnik, wiem, ale no musiałem sobie jakoś radzić. Także tak to wygląda po prostu, tylko sobie coś tutaj, o, pomniejszę. Dobra, niech będzie tak na razie.
I tyle. Mówię, to jest darmowe wszystko, nie ma co się bać, że wam konto zbanują, to nie jest połączone z waszym głównym kontem i się możecie po prostu teraz bawić, grać, flexować się, testować, co tylko dusza zapragnie. Także tyle ode mnie. Mm, dzięki za oglądanie, powodzenia, bawcie się, testujcie, a ewentualne pytania zostawiajcie w komentarzu. Także ode mnie to tyle, dzięki za oglądanie, no i na razie.